Cześć, ja znowu dzisiaj na wysypisku. Kupka złomu rośnie. Nawet miedziuszka się jakaś trafiła z pompki akwariowej. Kolejną śmietanówkę znalazłem. Jakieś izolatory. O, złomiku rośnie. Wykopałem też łóżko. Właściwie to, co z niego zostało. Jest nawet grill od Poloneza. Kupeczki rosną. Dzisiaj zabieram dwie torby szkła, torbę plastiku i torbę zmieszanego. No jest jeszcze co tutaj ogarniać. No tutaj jeszcze amalinium chyba wystaje. O, ale siedzi głęboko. A, jakieś krzesełko było albo leżak. O. No i dobra, do bazy. Dobra, dzisiaj taki szybki filmik. Zabieram się razem z tymi śmiećmi. Trzymajcie się, cześć.